Szczęść Boże, drodzy i kochani. Patrzymy na drzewa i widzimy, że liście spadają z drzew, dni się skracają, na dworze coraz chłodniej. Czekamy na pierwszy śnieg. Jeszcze chwila i będzie Boże Narodzenie. Pewnie dobrze wiecie, że przygotowaniom do świąt służy wyjątkowy czas zwany Adwentem. Rozpoczniemy go już 1 grudnia. Przez prawie 4 tygodnie będziemy częściej niż zwykle myśleć o tym, jak bardzo Pan Bóg nas ukochał. Jego miłość jest tak wielka, że postanowił stać się człowiekiem i urodzić jako jeden z nas. Tę prawdę szczególnie rozważamy w czasie rorat. Być może pamiętacie, że w zeszłorocznych rozważaniach miłość Bożą przybliżaliśmy sobie, posługując się przykładem świętego Wojciecha, patrona naszej archidiecezji. Poznaliśmy historię jego oddania się Panu Bogu i przekonaliśmy się, że warto mu zawierzyć, mimo że czasem jest trudno. Wiemy, że czasem jest bardzo trudno. W tym roku chciałbym zaprosić Was do ogrodu świętego Wojciecha, żeby popatrzeć na owoce, które wyrosły z ziarna Ewangelii rzuconego przez tego wielkiego misjonarza przed ponad 1000 lat na naszych ziemiach. Zanim jednak zaczniemy wędrówkę po diecezji, odwiedzimy miejsce, w którym możemy dowiedzieć się o jej historii. To archiwum. Wejdźmy do środka. Zapraszam. Jesteśmy w archiwum, gdzie panuje zawsze cisza, bo trzeba studiować ważne dokumenty. Przedstawiam właśnie tu księdza doktora Leszka Jeżdżewskiego, dyrektora archiwum.
Nasze archiwum przechowuje dokumenty dotyczące archidiecezji gdańskiej, także tych obszarów, które obecnie wchodzą w skład archidiecezji gdańskiej, a pochodzą z XVII wieku, a więc posiada nie tylko dokumenty z historii najnowszej, ale też z historii nowożytnej. Archiwum zajmuje się także wydawaniem miesięcznika Archidiecezji Gdańskiej, posiada czytelnię, do której może przyjść każdy badacz studiujący historię czy poszukujący korzeni genealogicznych.
Myślę, że możemy teraz przejść do wewnątrz archiwum, żeby zobaczyć dokument, który stanowi o początku naszej archidiecezji.
Oto jest najważniejszy dokument dotyczący powstania naszej archidiecezji. Jest to dokument erygujący diecezję gdańską przez Piusa XI z 30 grudnia 1925 roku. Wydany jest na specjalnym pergaminie, opatrzony wspaniale zdobionymi literami.
Pokażmy wszystkim właśnie tą piękną bullę historyczną, łącznie z pieczęcią. Jest to pieczęć ołowiana, która z jednej strony ma nazwę Pius Papa Undecesimus, czyli Pius XI papież, a z drugiej strony są głowy Piotra i Pawła, apostołów. W bulli tej czytamy: Pius Episcopus Servus Servorum Dei, ad perpetuam rei memoriam, quam propter de apostolicae potestatis plenitudine in distinctam diocesim erigimus, Gedanensem nuncupandam et apostolicae sedis immediate subiectam. Przetłumaczę to na język polski. Pius biskup, sługa sług Bożych, na wieczną rzeczy pamiątkę, pełnią władzy apostolskiej, wysłuchawszy zainteresowanych, eryguje jako odrębną diecezję, która powinna być nazwana Gdańsk i bezpośrednio podległa Stolicy Apostolskiej. Tak właśnie od tych słów zaczął istnieć nasz gdański Kościół 30 grudnia 2025 roku. Minie dokładnie 100 lat od wydania tej papieskiej bully. Papież określił w niej też, jaki teren będzie obejmowała nowo powstała diecezja gdańska, gdzie będzie miała swoją katedrę oraz kto będzie pierwszym biskupem. Dużo się wydarzyło w ciągu tego wieku. Powstało wiele pięknych dzieł, dzięki którym setki tysięcy ludzi żyjących w tym czasie mogło spotkać się z Panem Jezusem i doświadczyć Jego miłości. Wiele z tych dzieł wciąż istnieje, kolejne powstają. Razem z waszymi księżmi, z waszych parafii, zachęcamy was bardzo serdecznie do odbycia duchowej podróży po współczesnej archidiecezji gdańskiej, a dodam jeszcze, że różni się ona nieco od tamtej sprzed 100 lat, gdyż w 1992 roku papież Jan Paweł II zdecydował o zmianie jej granic i podniósł ją do rangi archidiecezji. To temat na inną historię. Zapraszamy do naszego adwentowego pielgrzymowania również świętego Wojciecha, bo kto, jeśli nie on, może lepiej opowiedzieć nam o tych pięknych owocach, jakie wyrosły w ogrodzie, który zasiewał wiele lat temu. Chodźmy.